To jest specjalnie ci powiem, czy o co chodzi. Witam państwa bardzo serdecznie. Ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku nagramy film z aplikacji Rando Ja osobiście o, uważam, że ta aplikacja w ogóle nie działa. Jak nie e... działa? Co nie działa? Jak działa? Ja oglądałem, widziałem i wszystko. Nie, działa. ja uważam, że ta aplikacja w nie, ogóle nie wiecie, działa, że, że to jest totalna ściema, ale wy to nie jest, no ale nalegaliście, ale że przekonasz się, Nie, że ta to aplikacja jest to... nie działa. To jest nie, totalna działa. ściema. Właśnie działa. Nie, ja uważam, że ta aplikacja nie działa i to jest totalna ściema. Ej, nawet mądrzejsi w to nie wierzą. Zobaczysz, zobaczysz. Dobrze, w każdym razie, jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk widzisz na moim paluszku. Zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanał w Polsce. My e, pojedziemy tak jak DJ Paul Kerson e, i reszta ludzi, którzy wierzą w tą aplikację. Pojedziemy tak na to miejsce i sprawdzimy, czy ta aplikacja działa. Czy Randonautika działa. Ja uważam, że ta aplikacja to jest totalna ściema. Generuje byle jakie punkty e, na mapie, żeby po prostu zarabiać pieniążki z reklam. Nie, to jest, bo, wiadomo, tak jak... to jest nieprawda, nie? Oczywiście, że to jest nie. Ta aplikacja w... w ogóle nie działa. Nie, no ale cóż, jeżeli już zasubskrybowałeś kanał, specjalnie dla was pojedziemy na 5 wybranych miejsc przez tą aplikację i sprawdzimy, czy aplikacja może działać. Oczywiście, może być tak, że po prostu ludzie, którzy przyjadą na to miejsce, które wygeneruje nam aplikacja, bo aplikacja generuje podobne miejsca, zostawiam jakieś pierdoły, nie wiem, jakieś robale, czy tam widziałem, że żonny przygód, tam kto, komuś tam zostawili robale, typek nazywa się żonny przygód, na najtubiej zostawili mu worek robaków, nie, oczywiście. Nie, są serio nawiedzane to miejsce. Nie, nie są nawiedzone. Naprawdę są nawiedzone. Dobrze. Ale ja też tak słyszałem, że jednak są. Tam, tam naprawdę straszy. Ja uważam, że to totalna ściema, nie wiem co ty uważasz ten dredziasz. Sprawdzimy no, krótko. A ty Karinka? Jak tam straszy, to ja tam nie idę, Zastanę w cię. A tam ściema jak nie wiem, nie? Ale a co, ty co ty w ogóle tu robisz? A co on ja ty w ogóle robi? Jak co kazałeś? No przyprowadziłem go, powiedziałem, żeby przy Ja dom. ci kazałem? Nie, ja mu kazałem. Ja tak. też mam. kazałem. Siedział sam z kamerą w łapie, mówię, wiesz, dobra i idzie z nami. Wiesz po co? ten kanał nie idzie. No mówił, że musi nieraz do nas obgadza, przychodzić, obgadza, żeby no, mu fejm leciał. Dobra, nie marze. W każdym razie zaczynamy naszą przygodę z aplikacją Randonautica. Udowodniłam wam w dzisiejszym odcinku, że ta aplikacja totalnie, ale to totalnie nie działa. Jeżeli wydarzy się coś niezwykłego, na pewno będzie to w filmie. Także 5 wybranych miejsc, zapraszam państwa do oglądania. No i co Kerinka? Klikasz? Co klikasz? No Dopiero co mi się, pewne, że się zgadzasz, Kliknij, już. No wszystko się zgadzaj. No ale to już jest, weź, i się uspokój. Już, Dobrze, dajcie. Zgadza. Anomali, tak? Chcecie anomalię jakąś. Dobra. Na A to po angielsku jest? No niestety, po angielsku. Nie, Dobra, to wybraliście anomalię. No i cóż, trzeba teraz wybrać punkt. Wysyłamy lokalizację, wybieramy punkt, na jaki mamy się udać i zaraz no będziemy wiedzieć. czy to działa, nie? Jestem ciekawy w sumie. Tak. Szczerze nie wiem jak to działa. Ja pierwszy raz w życiu. Słyszał o czymś takim, chyba o. o Zobaczycie, to co, działa. wysyłanie nie powiodło się, ponów próbę. To działa, zobaczycie, co działa. Dobra, wygenerowało nam punkt. Nie znam się na tym totalnie. Power 3,6, nie wiem czy to jest dużo. Radioaktywny 62 Raczej metry. No dobra, sprawdźmy. Maps, gdzie to się znajduje? 7 minut stąd, drogi. Samochodem. Samochodem. samochodem, to co, przemieszczamy się samochodem i co i tam niby czekają na nas jakieś atrakcje? straszliwe, upiorne atrakcje, w których możemy znaleźć jakieś skarby. No chyba tak. I jak Jaszcz, myślisz, że aplikacja działa? Nie, wydaje mi się, że ta aplikacja nie działa, ale jestem głodny, bym zjadł jakieś kotleta. Aha. Poczekaj, ja jeszcze bo jak Udziałam w bagażniku mam kotlety. To kotlet dawaj, ci tak, tak ja, ja w kieszeni Co, mam. Zawsze, zawsze, ja, ja zawsze ze sobą noszę ja akurat do kieszeni, do kieszeni to. kotlety. Masz? Tak. To weź. Dobra, to jak tam dojedziemy na miejsce, to wyciągnę. Dobra, do lokalizacji 6 minut tak naprawdę e, mamy, widzimy się już na miejscu, będzie strasznie. Eee, ducha zobaczę. Ducha zobaczę? Ducha zobaczę? Serio są duchy. Dupę zobaczę Dupę. Jak... Ty, miejsce docelowe jest podobnież tam. Dawaj w te Ty, ale to jest dziwnie, nie? Ale to nie no, raczej go nie są opętani. Ale Czy są? Opa, ta kopiarka, że coś jestem ciekawy. I co, i myślisz, że tutaj będą opętane rzeczy? No ja nie sądzę, ale no Tu będą, tu są. Sprawdźmy tu. to. Pewne ta aplikacja działa, tu, tu jest, naprawdę. No dobra, to wyjdźmy może. Nie, może nie. A przepraszam bardzo, bo tutaj nam pokazuje na takiej aplikacji, że tu jest gdzieś opętane miejsce. Jakie? Opętane. Nie. Nie ma? Bo tu jest tak, mamy taką grę, Randonautica się nazywa i pokazuje, że gdzieś tu jest punkt z tej gry. To nie słyszeliście? Nie. Czyli nie ma tutaj opętanych miejsc? Może są, skąd wiesz, no słuchasz się ludzi, no, może są, no. Ale to w no. każdym razie chyba tam. Ale gdzie miało być to miejsce opętane? No, tu nic nie ma, stary. No stary, no pokazuje mi, że tu jest, czekaj. Jest. Tu, gdzieś tu. Nawet policja. O, to, to, to może jednak jest to opętane miejsce tu, co? Tak, nawet policja jeździ obok. To nie tak, wiem, mi się wydaje, tak że taka serio, ściema co, jest, nie? Jest, nawet nie, nie, jest nie ma żadnego miejsca, miejsce, które by mogło być. Dobra, ja chyba nie nagrywam z tego nie filmu. Nie ma, tu jest sam chodnik i nic więcej. Tu jest chodnik i nic więcej tu nie ma. Zobacz, te krzaki. Tutaj jest, no dawaj, to. Wejdź tam ty i po szukaj. Nie, ja to. No, chodź w krzaki, no poszukaj. No, no. wejdź, tam może no coś znajdziesz. Tam na pewno Coś ktoś patrzy. Co, z, co, co się, się dzieje? To jest reklama na siebie. Dobra, jedziemy stąd. No jak, no koniec szukania. Nie, ja bym po, to trzeba to szukać, rozejdziesz, tam możemy się przejść po prostu, zobaczymy. Trzeba szukać, myślę, że przyjdziesz nagle, zobaczysz coś i będzie? Obszar większy musimy opadać. Tam coś się, się patrzyło. To działa, ja to widziałem, ja to Dzień, oglądałem. że tam to trzeba wejść. Może te pomieszczenie, co jest tutaj, szyba, może tam. Nie wiem, nie chodźcie, chowają jest... trupów, nie chodźcie tam. Dobra, jedziemy na inną lokalizację. Ja bym wjechał poza miasto. Nie, nie, tak, chodźmy poza miasto, bo tam jest strasznie, bo ja to widziałem i to działa. Trzy lat ja i strasznego nie Strasznego tu nie ma. Znaleźliśmy punkt drugi, ostatni w Warszawie. My mamy ogólnie poszukać pięciu punktów, które będą łącznie, bo Mariusz bardzo chce nagrywać ten odcinek. To jest, jednak. Bo to, bo to działa. Dobrze. Ile to jest karinka? Dziewięć minut. Dziewięć minut. Co karinka? Pokazuję na ten budynek. Na ten? Na ten, no. Ale że w środku? W środku. Idziemy? Nie no, szczerze mówiąc, można, można Mówiłem? iść. Mówiłem, że jest strasznie. To macie teraz za swoje. Ale tam światło jest to, z to nie jest straszny budynek, po prostu jest rozwalony. Tam się pali światło czy nie? Ja mam wrażenie tam po lewej góry się pali. Chyba że tak przez... Pas, budynek budynek tam jakaś, tam. Butelka tam jakaś się rozbiła. Dobra, dawajcie, normalnie, wchodzimy tam. Co robisz, drewiarz? Ja stachatę może. Tutaj można przejść, normalnie. No dobra, no, no to dawajcie. No jezu, jezu, co się pierwszy. Macie jakieś światło? jest ciemno. Bo jest przesady, jest jasne, ja widzę wszystko na kamerze. Praktycznie. Oniby niby tutaj tak strasznie? No raczej nie. Rac raczej nie wiem, mnie polemizował. Czy... No, nie chce mi się tam podynek, chodzić idzielema. po tym gruzie. Gruszony nie wiem, czy mi się podynek, chce tam wchodzić. Gruz, yy, to jest yy, naprawdę strasznie. Ty... Nie, nie jest strasznie. Ale jest, się po tym jest, chodzić, jest dziadowsko. To idź sam, Mówiłem ci, samy. że ta aplikacja to fake nie, jest. Nie, nie jest, wejdziesz, to zobaczysz i się przekonasz i już nie wyjdziesz. Ale czego ty szukasz? Już nie Może coś tam. znajdziesz, może nie. Może nie. coś będzie tam, nie. a może coś będzie tam. Gdzie to jest Karina? Nie, to No dobrze, dawajcie. Karinka. To tu tu? Tak. To wygląda dziwnie. Tylko nie wiadomo, Dalej? czy wyżej, czy zobacz, niżej. Tam coś wisi, zobacz. Zobacz, tam coś wisi. Co wisi? Co tu jest? Co wisi? Nic nie wisi tam. Strasznie, nie strasznie. No, tu w ogóle no, nie jest strasznie. Nie jesteśmy w strasznych miejscach, naprawdę. Nie robię nie na robi mnie żadnego nie, wrażenia. To są taśmy. Nie Damy to to, to też w ogóle to wrażenie. Nie, to nie robi. my już byliśmy w tylu miejscach. Ale powiem ci, że dobre miejsce wskazało. Mimo wszystko, jakby ten, no to takie nawet okej okay to miejsce Widzicie? jest. Co słyszeć? Ty, a ty. No co pewnie pociąg jedzie gdzieś dalej. Dobra, bez przesady. Szczury o Jezu, szczury są pozabijane. Tu są szczury pozabijane. Tak. Dobra, chodźmy w to miejsce Karina To dalej jeszcze ile jeszcze dalej? 50 metrów. No powiem wam, że e, zaczęło nie, się robić strasznie słuchaj... Tu już no jest to, taki... To clean. zrobiło wrażenie trochę. Ci powiem szczerze, że już słabo jest. To no. wygląda jak seriowo w jakimś autlascie, w jakiejś grze komputerowej z upiorami z Co zuchami. dalej? Tam? No. Musi mieć przez ten korytarz? Ale zobaczcie, że tu jest pomieszczenie. Karina, musimy tak, iść przez Tak! Boisz się? Tak. Niech tam. Ja wiem że tu nie jest kolejko. Że tu jest pomieszczenie. Wszystko jest zawalone, stary. Ale naprawdę, no, no Zrobiło jakieś tam wrażenie na mnie. Nie powiem, że nie. Tu jest drzewo, zobacz, jak wygląda. Jest jedno drzewko na Cicho, zamknij się, hater, zawsze musisz panikować. Nie, tylko to działa. No jest trochę creepy, jest trochę creepy, jak grzegam Tam Tamba winda kiedyś była. Nie wiem, co tam jest. Dredział! Słyszeliście te krzyki? No, słyszałeś to. Gdzie to jest, Kalina? To jest tam? Ja tam nie, nie wchodź tam, nie idź tam To jest tu? Ale co wy tam zobaczyć? Tam tu. tam tu Kto tam idzie? To jaszczur? To on Do, to no, Jaszczur, to... dobra, to nieważne Jak straszny. no co, wchodzimy chyba, nie? Uważajcie na dziury! Uważajcie pod nogi, bo tu jest pełno dziur i można łatwo spaść Tu nie idź, tu nie idź Dobra, i kto idzie? Idziesz za mną, No pójdę z tobą Chodź Karina Nie no zostaw Karina niech poczeka na nas nie, Ale tu jest tu jest creepy Ci powiem, że Jezu Dobra chcesz się, się tutaj szukać What the fuck What the fuck No to wygląda miejsce w którym ktoś mógł coś ukryć, nie? Ale melinka uważaj, ty... uważaj na głowę bo pajęczyny są Uważaj, bo jeden niewłaściwy ruch i, i spadasz, nie? A uwierz mi, że czy spadniesz tu, czy tam, nie utrzymacie, to spadasz automatycznie na dół i jest katastrofa. Po co wy tu wchodzicie? Uważasz to miejsce za naliczone, czy nie? Nie, ponieważ nie byliśmy wszędzie, ale no. Ale czy uważasz, że jest strasznie tu? No, w skali tak od 1 do 10. 7, wydaje mi się, że. 6. No, 7, 7, 7 to jest taka odpowiednia ocena, do, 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 jeśli chodzi o to miejsce. Wydaje mi się, że możemy stąd uciekać. Dobra Karina, masz to miejsce? No to jest tutaj. tu? No tutaj, no a nie widzisz opuszczone miejsce? No i co, wydaje ci się, że to to? Okna. No widzisz, że ma zawite okna. Słuchajcie, jakie tam wejście o jest. co ty myślisz, co tu było? Widzisz wejście to takie wielkie. To wejścia, to tu mogło być. Nie mam pojęcia. To jest wejście. Ale to dzikie to jest. Jak wejście. wejście? To wygląda jak wielka brama wjazdowa do Hogwartu. nie jednak tutaj, no to jest gdzieś tam. Jak gdzieś tam? W sensie? To nowe Nowe What the fuck? To to miejsce Czemu? pokazuje? Czemu to mówiłam? To, to miejsce wam? pokazuje Karina? No tak, no tak, to płaczaj, to jest weski, to zowa. Mówiłem, mówiłem wam, widzisz? Mówi tu... No zniczę, jak zniczę, tylko co jest, one tu robią, no to Tu jest, jest jakiś różeniec, mówiłem wam, że to jest strasznie, no, żebyśmy no, tu nie przyjeżdżali Dlaczego jest... ty są pałką teleskopową w centrum miasta jesteś? Ale dlaczego to pokazuje na znicze? No tak pokazuje no, to jest na pewno to Ale to jest centrum jest. miasta No tak, są nowe wieżowce Zobacz, ludzie tu chodzą no, zobacz, są nowe wieżowce A tu nagle jakby nowy wieżowiec, trochę starszy niż nowszy Ale jednak jest w nowy ale, ale jest opuszczony Opuszczony Znaczy, nie wiem czy jest Tama opuszczony, ale, okna ale okna tam, zabite Nie no, jak ma okna zabite, to na pewno jest opuszczony Odpuszczamy? Czy nie! Odpuszczamy. Pięć, pięć, pięć miejsc Chodzimy czy odpuszczamy? Ale jak ja mamy opuszczam. tam żałeś. Gdzie tu jest Ale mieście? to tutaj jest, chodzi o to miejsce Ta aplikacja pokazała to miejsce, tak? Ja, to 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 miejsce dokładnie w tym miejscu tutaj aplikacja Więc nie musimy wchodzić No tak, no Jeżeli że no, to ma być creepy, tak? Szlając, to trochę jest, A no. to też jest trochę, ale to jest bardziej... I, idziemy stąd, bo tu się stanie No nie ciby. wiadomo co tam jest w środku jakby nie patrzeć, nie? <ślonia> chodź są. proszę Cię, chodź są. To, ja to? pokazuje, w tamtą stronę musi być. A to nie jest przypadkiem cmentarz? Tak, mi się tak wydaje. Chyba tak, bo to jakieś pomniki są nagrobkowe, no. takie. No to... Marysz, tutaj też byłeś? To też jest straszne miejsce. No, bo ty Weź? wcześniej wiedziałeś, gdzie jest źle, a gdzie strasznie. Jak myślisz, to jak odpowiada ci no, intuicja? Na pewno to nie jest dobre miejsce. Dobra, idziemy tam, no, idziemy, no nie będziemy tak? się zastanawiać. Daleko, no, stąd? No, trzeba iść tam i w lewo. Nie wiem, już po tamtych miejscach trochę mnie tak. Nie wiem, dziwnie się czuję, nie? To, to tak coś zawsze to jest, jest nawet jak jest po takich taki ruinach. No pokazuję że tutaj, w trapku. To, to są groby. Tak. Ale takie zbiorowe. Wiatki, może to są tak. jakieś żołnierze. Ale to nie wygląda jak jakiś nagrobek. No, gdzie Karina? Pokaż dokładnie. Nie no wiem, moim no, zdaniem no, to nie, nie jest. Nie to nie jest straszne. Cyrilis tam to jest napisane. To się nie rozczytamy, co tu jest napisane. O jaki rok w ogóle stary, pa. No wiem, może. Ale tu obok w ogóle nie ma, to co, to tu Na nic nie ma czy jest? Na samym końcu? Ja nie chcę miś pierwsza, czemu ja mam pierwsza? Tam coś się świeci? Eee, tu mieściarki już przechodzą. Co tu się świeci za tym? Widzicie? Co to jest? Co to jest balon? Balon w czakach? What the fuck? weź to w imię Serio? To to taka aplikacja. To pewnie ktoś przyszykował specjalnie pod tą aplikację. Czemu balon ale jest? Ale to nie jest straszne, że jest balon. Wow, ale straszne, ojej, się wystraszyło. Okay, I to tutaj tak, wskazywało? Co to jest? Balona, wskazywał? Może od, odłożę, żeby nie Na mi pierwszym miejscu nic, na drugim świeczki Zadłożę teraz nic. balon. Jak ktoś znajdzie, to niech zrobi zdjęcie, że tu było. Ale cringe. Dobra, wracamy do Was. A tak naprawdę zostawili nas tutaj samych. Ostrali e... zbroje. Nie, Absurali mi się wydaje, że nie obstrali, tylko po prostu są tak leniwi, że nie chciało im się po prostu. Myślisz? Nie, Myślę, że tak. Karina się srała. Karina się srała, ale oni się nie strali. A Mariusz taki kurde chętny był, mówi, że to prawda, że ta aplikacja i w ogóle, a zostawili nas w pizdziec. No słabo, no ale co, no to lecimy dalej, bo film trzeba robić, a nie wiem. Dobra, tu miejsce, ile do tego miejsca? Zaraz tu obok jest. Ile metrów? 500. I co? No tutaj. Że co? Że tu? Gdzieś gdzieś tutaj, zaraz, zaraz, to co byłeś Tu? Te czaki? Ale to schizowo tutaj wygląda, nie? Tu jest kawałek ptaków. Co? Zobacz. Ja tam nie idę ty, sam stoisz. Tam wisi coś na sznurku. Co to jest? No mordo, co to są za jakieś flaki z kota, czy co to jest? What the fuck? nie, ta aplikacja jest jakaś posrana, ty co to w ogóle ma być? Czy to coś specjalnie tu powiesił, czy o co chodzi? Co to jest? Nie, to wygląda jak coś zarżniętego, stary Że coś jest jak... Nie do tego, puł cieknie z tego w ogóle To jakieś świeże jest Cieknie z tego? całe mokre, wykrwi, czy, Nie wiem w czym Co ty no Do tego dotknąłeś? Do do nie dotknąłem, tu dotknęło mnie chcący To to wygląda jakieś jakiś co czy czyjeś Ej nie, no stary Mam jeszcze drugie tu. Ale obrzydlistwo. Zobaczył o czego nie ma. No zobacz, co z tego cieknie. W o, ogóle. ta aplikacja jest normalna. A wiesz, co mi się wydaje? Ale na ziemi krew jest mordos, no co, to, to tu się dzieje w ogóle. No stary. Obrzyd... O... Jak ktoś takie rzeczy szykuje do aplikacji, to ma jest powalony na łeb. Nie? nie, mi się wydaje, że ludzie po prostu, którzy wcześniej tu byli przez tą aplikację, zrobili to po prostu. No mówię, że ktoś jest posrany, ta aplikacja jest chora. To, to do czego co wy robicie ludzie? To, to zobacz. Mięso? To nie to jest mięso? To wygląda jak flaki z kogoś wycięte. Ale na tych miejsc, wcześniejszych miejscach nic nie było. No właśnie nic, a to jest za grubo już. Dobra, fu, weź, no. I co? Tycniesz? Że co? Dawaj tycnij, nie masz psychy, nie tycniesz. Trzymaj. Tycnę. Dobra, to ja też tycnę. Nie, ja tycnę jednak. No nie tycaj tego! Fu, nie wiem co to jest. Obrzydliwe. To jest nie wiem co to jest, obrzydliwe. Wy Fu, ale śmierdzi, ale zną taką wali, stary. Dobra, i co jeszcze? I teraz pytam, co? nie ma więcej miejsca, czy są? Nie, no są. No jak chcesz, no to możesz szukać, ale ja chyba odpuszczam. No nie, to słabe, jesteś stary. To ja się zaraz żygam. Tu tak śmierdzi to wygląda tak. To wygląda jak ktoś kogoś obdarł ze skóry jakiegoś szczura i go sobie zawiesił tu. I jeszcze z tego cieknie coś. No stary, za grubo, za grubo. Co tu się dzieje w ogóle? Chodź stąd. A to jest centrum miasta, praktycznie. Słyszysz? Centrum miasta, ale w krzaczonach to, no, to, to było akurat. No zobaczcie, jak to wygląda. Zresztą, jak ja bym tu przyszedł i nie wiedział tej aplikacji, to w ogóle bym nie wiedział, co mam myśleć. Bo teraz to jeszcze myślę, że. Jakiś Debit to, to podłożył. A tak, jak już przyszedł? No stary, to się zesrał w gacie, że coś takiego widzi. Nie wiem, ludzie, nie róbcie czegoś w centrum takiego. W miasta w czakach? Mięso? Czy plaki, Czy co to jest? Cieknące z krwi? No kurde. Cool z, z psychole? Nie, no naprawdę. Tu, yy, nie róbcie tego, nie, nie używajcie tej aplikacji, bo. Bo jeżeli traficie na jakieś psychola to może wam się po prostu stać. Szywda. W sensie, my jesteśmy tutaj w dwójkę, to jest centrum miasta i yy, o, chodzimy po centrum Warszawy, ale jeżeli nie chodzicie po centrum Warszawy jesteście sami, to nie używajcie tej, tej aplikacji. Nie polecam, naprawdę, bo jakby ktoś się czaił w krzakach na was, to byście mogli wytrytam tam wisieć. Dobra, już nie, nie idziemy nigdzie, dobra? Dobra, wracamy do domu, powiemy wam szczerze, że nie korzystacie z tej aplikacji, bo jest totalnie no. popieprzona. E, wydaje mi się, że jakieś psychole z tego korzystają. Grubo, no, grubo. W sensie, no to, to ta ostatnia rzecz, no po prostu. No, nie wiem, ja bym z tego nie korzystał, jakbym miał yy, korzystać, bo to nie wskazuje wam na opętane miejsca, tylko na miejsca, w których przyjdzie jakiś psycholog, który inny używa no tej ta, aplikacji. Wiecie, zaczaje się na was ktoś na serio i będzie z was chciał określić albo coś, bo wykorzysta aplikację i coś się stanie. Tak, zdaniem, no bo to wskazuje te to miejsca i te miejsca naprawdę są wydeptane ścieżki, są wydeptane e, szlaki na tych no miejscach. Ta, widać, że bo tam ludzie ważą z tej Tak, ludzie z tej aplikacji tak. cały czas tam chodzą, więc yy, nie korzystacie z tej aplikacji, to jest po ścierwo, po, Powalone się nie korzystacie z tego gówna, bo jeszcze może wam się coś stać, także no, no cóż, no, nie polecam. No. Ja też nie polecam. Widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia Państwu.